Witajcie na kanale PsiRaj. Jeśli twój pies nagle zastyga i dosłownie zamraża się w miejscu, nie rusza głową, nie merda ogonem i patrzy w jeden punkt, to nie jest przypadkowe zachowanie. To naturalna psia reakcja zwana freeze, czyli zatrzymanie wszystkiego, by dokładnie odczytać sytuację. W tym momencie pies analizuje dźwięk, zapach, ruch, energię otoczenia i nie chce popełnić błędu, więc woli wybrać bezruch zamiast paniki. To nie strach, to kontrola. Czasem freeze pojawia się przy nowych ludziach, nowych miejscach, zapachach, czasem przy emocjach, których pies jeszcze nie potrafi ocenić. Ten moment ciszy w jego ciele to nie zawieszenie systemu, tylko absolutne skupienie. On nie ignoruje świata. On go skanuje jak radar, milimetr po milimetrze, aż ustali, czy może być spokojny, czy powinien być gotowy na reakcję. Jeśli widzisz takie zachowanie, nie wołaj, nie przyspieszaj, nie dotykaj. Daj mu kilka sekund własnego, psiego namysłu. To jest jego sposób na to, by czuć się pewnie w świecie, w którym wszystko dzieje się szybciej, niż jego zmysły potrafią przetworzyć. Zostaw suba, lajka i komentarz.